Serdecznie zapraszamy na pokaz tańców przygotowany przez uczniów i nauczycieli realizujących projekt.
A jeśli wielka historia i dla nas ma trochę miejsca, bądź wierna mi najwierniejszą i weź mnie sobie do serca.
Babuleńka rodu bogatego miała koziołeczka bardzo rozkosznego. La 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 la, bardzo rozkosznego.
Proszę Państwa, tyle lat pracuję w szkole i można w inny, odmienny sposób, poprzez chociażby taniec, pokazać nasze korzenie, do których warto wracać. Duże uznanie kieruję w kierunku nauczycieli, organizatorek tego projektu i wszystkich tych innych, którzy się włączyli. Chylę czoło wobec naszych uczniów, zrobiliście to wspaniale, więc bardzo Wam za to dziękuję. Jeszcze raz proszę gromkie brawa. Dziękuję bardzo.